Znam ludzi, którzy w ogóle nie mają mózgu, ale mają bardzo dużo pieniędzy.
Это старая избитая фраза римлян: если ты такой умный, то такой бедный.
Istnieje taka stara i oklepana zasada Rzymian. Jeśli jesteś taki mądry, to dlaczego jesteś taki biedny?
Это не работает. Можно быть и глупым, а, но и богатым.
Ale to tak nie działa. Można być głupim, a przy tym bogatym. Tak samo można być mądrym i nie mieć wielkiego majątku.
Можно быть и умным. А, расскажите ученым. Поэтому давайте определять.
Przyjrzyjcie się na przykład naukowcom. Dlatego też określmy to ściśle, czy umysł jest równoznaczny z pieniędzmi, czy też odwaga jest równoznaczna z pieniędzmi.
А ум равно деньги или смелость равно деньги. Это знаете, как я вам расскажу одну такую интересную историю. Я как-то сидел в кафе на летнике с другом, он рядом со мной сидел.
Mogę wam powiedzieć o pewnym ciekawym zdarzeniu. Kiedyś siedziałem z przyjacielem na zewnętrznej werandzie w kawiarni.
На столе такой же круглый стол, были крошки от хлеба.
Obok mnie stał taki sam okrągły stół i były na nim rozsypane okruchy chleba, a niedaleko od tego miejsca na oparciu krzesła siedziało około dziesięciu, a może piętnaście wróbli.
И вот а, на противоположном стуле на спинке стула сидят а, там штук десять-пятнадцать воробьев. И я такой смотрю на них, они смотрят на эти крошки, я смотрю на воробьев, а Бог, видимо, на нас смотрит, все друг на друга смотрят, и вдруг откуда ни возьмись, прилетает воробей, такой акулий, сразу садится на стол и начинает клевать.
Ja się tym wróblom przyglądałem, one przyglądały się tym okruszkom, na nas wszystkich najprawdopodobniej patrzył Bóg, wszyscy się sobie wzajemnie przyglądali. I nagle nie wiadomo skąd przyleciał jeden wróbel, od razu wylądował na stole i zaczął dziobać. Ja w tym momencie powiedziałem do przyjaciela: zobacz, to jest właśnie zasada sukcesu.
Я другу говорю, вот она формула успеха.
Wy piętnastu głupców, najwyraźniej wśród was jest mądry wróbel, który sobie myśli, a po co mi to, jeśli ja teraz tam siądę, to tych dwóch ludzi mnie złapie, pewnie zabiją i zjedzą, a ten jeden bezczelny ma to gdzieś, on jest szalony, ale jego śmiałość zmusiła go, aby zjeść wszystkie okruchy i zadowolonym odlecieć.
Вы пятнадцать дураков, видимо, среди вас есть умные воробьи, которые думают, зачем мне это надо, если я туда сяду, эти два перца меня поймают, сожрут, убьют. А этот дядька наплевать. Он безбашенный. Но его смелость заставила сесть, съесть все крошки и довольным улететь.
On był zdecydowany, dokładnie tak, dlatego mądrość nie jest równoznaczna z pieniędzmi, determinacja jest równoznaczna z pieniędzmi.
Вот он решительный. Да, поэтому ум не равно деньги, решительность равно деньги.